Bajki z sensem. To te bajki, które zmieniają świat. Nina i bezpieczna droga do szkoły. Nina mieszka w małym miasteczku. Ma kasztanowe włosy, niebieskie oczy i jasną cerę. Pewnego ranka obudziła się przed szkołą. Na krześle wisiała jej zielona kurtka, a na stoliku leżał mały plecak. Ubrała się i pobiegła do kuchni. Mama robiła śniadanie i uśmiechała się. Dziś, córeczko, nauczymy się, jak chodzić po chodniku i jak przechodzić przez ulicę, powiedziała mama. Nina zapytała, dlaczego to jest ważne? Mama wyjaśniła, że na drodze trzeba przestrzegać zasad, bo wtedy wszyscy są bezpieczni. W Polsce piesi powinni korzystać z chodników. Jeśli chodnika nie ma, idziemy po poboczu i patrzymy na nadjeżdżające samochody. Nina słuchała uważnie i zadawała pytania. A co jeśli na poboczu jest błoto? Spytała. Mama powiedziała, że wtedy trzeba iść przy brzegu drogi i uważać, by nie pobrudzić butów. Po śniadaniu mama założyła Ninie kurtkę i przypięła jej odblaskową opaskę. Odblaski pomagają kierowcom nas zobaczyć, zwłaszcza gdy jest ciemno albo pada, tłumaczyła mama. Pokazała Ninie, gdzie jeszcze można przyczepić odblask. Do plecaka, do spodni, a nawet do czapki. Nina zerknęła w lustro i uśmiechnęła się. Wyglądam jak prawdziwa bohaterka, zawołała. Mama przytaknęła. Bohaterami są ci, którzy wiedzą, jak być bezpiecznym, powiedziała. Dziewczynka poczuła się dumna i była gotowa na spacer. Nina i mama wyszły przed dom. Przed nimi ciągnął się długi chodnik. Po jednej stronie był pas zieleni, a dalej jezdnia. Mama wzięła Ninę za rękę i powiedziała: Chodnik jest dla pieszych. Musimy po nim chodzić, gdy jest dostępny. Opowiedziała, że w mieście są też ścieżki dla rowerów i pasy dla samochodów. Każdy ma swoje miejsce, dzięki czemu nikt sobie nie przeszkadza. Nina zobaczyła rowerzystę na ścieżce rowerowej. Mama tłumaczyła. To ścieżka dla rowerów. My idziemy po chodniku. Jeśli nie ma chodnika, możemy iść poboczem, ale wtedy trzymamy się lewej strony i ustępujemy rowerzystom. Nina skinęła głową i zapamiętała tę regułę. Dodała. Będę też machać ręką rowerzystom, żeby wiedzieli, że ich widzę. Mama się uśmiechnęła, bo to miły gest. Na ulicy stały zaparkowane auta. Mama ostrzegła. Nie przebiegaj między samochodami. Kierowca może cię nie zauważyć.
Dziewczynka pomyślała o innych dzieciach, które czasami tak robią. Wiedziała już, że to jest niebezpieczne. Mama opowiedziała historię o chłopcu, który wbiegł między auta i przestraszył kierowcę. Na szczęście nic się nie stało, ale wszyscy się wystraszyli. Nina obiecała, że zawsze będzie obchodzić samochody dookoła i patrzeć na drogę. Podczas spaceru mama pokazywała Ninie znaki drogowe. Pokazała znak zakazu wjazdu i znak ostrzegający o dzieciach. Nina nauczyła się, że znaki pomagają kierowcom i pieszym zrozumieć zasady i dlatego warto je znać. Dotarły do skrzyżowania. Stał tam sygnalizator z czerwonym i zielonym ludzikiem. Mama zatrzymała Ninę. Gdy świeci czerwone światło, czekamy. Gdy zapali się zielone, sprawdzamy, czy wszystkie auta się zatrzymały i dopiero przechodzimy, powiedziała. Nina zobaczyła, że niektórzy ludzie przechodzą na migającym zielonym. Mama wyjaśniła, że gdy sygnał miga, lepiej poczekać na kolejny cykl, żeby mieć więcej czasu. Nina patrzyła w lewo, potem w prawo i jeszcze raz w lewo. Mama uczyła ją, że zawsze należy patrzeć w tych kierunkach. Dlaczego patrzymy dwa razy w lewo? Spytała dziewczynka. Bo najpierw sprawdzamy pas najbliżej nas, a potem jeszcze raz, żeby upewnić się, że nic się nie zmieniło, odpowiedziała mama. Kiedy zapalił się zielony ludzik i nikt nie jechał, trzymając mamę za rękę, przeszły spokojnie przez pasy. Po drugiej stronie mama chwaliła Ninę. Zawsze spoglądaj w obie strony i nie korzystaj z telefonu na przejściu. Telefon rozprasza. Nina uśmiechnęła się i przyrzekła, że będzie uważać. Mama dodała, że wielu wypadków dzieje się dlatego, że piesi patrzą w smartfony, a kierowcy ich nie widzą. Dziewczynka obiecała, że gdy będzie starsza i będzie mieć telefon, będzie go odkładać przed przejściem. Zanim poszły dalej, zatrzymały się jeszcze przy przejściu i obserwowały innych pieszych. Nina zauważyła starszą panią z laską, której trudno było przejść. Mama pomogła pani przejść na drugą stronę. Wszyscy powinniśmy sobie pomagać na drodze, powiedziała. Nina poczuła, że to też ważna zasada. Na kolejnej ulicy nie było sygnalizacji. Był za to znak przejście dla pieszych, mama powiedziała. Tutaj piesi też mają pierwszeństwo, ale musimy uważać. Zatrzymaj się, rozejrzyj i posłuchaj, czy nie słychać samochodu.
Obie stanęły przed pasami. Nina słyszała śpiew ptaków i odgłos silnika z daleka. Nina stanęła przy krawężniku. Spojrzała w lewo, w prawo i znów w lewo. W oddali nadjeżdżał samochód, więc poczekały. Gdy auto się zatrzymało, przeszły przez ulicę na wprost. Mama przypomniała, że przechodzimy najszybszą drogą, prostopadle do krawężnika. Dlaczego nie chodzimy na skos? Zapytała Nina. Bo wtedy jesteśmy dłużej na jezdni i kierowcy mogą nas nie zauważyć, wyjaśniła mama. Potem musiały przejść przez ulicę, gdzie rosły wysokie żywopłoty i parkowały samochody. Mama nachyliła się, by zobaczyć, czy coś jedzie. Nina nauczyła się, że gdy widoczność jest ograniczona, trzeba spojrzeć z bliska i być bardzo ostrożnym. Jak są krzaki, stań bliżej krawężnika i wyciągnij głowę, ale nie wchodź na ulicę, dopóki nie wiesz, że jest bezpiecznie, tłumaczyła mama. Dziewczynka potakiwała i zapamiętywała każdą wskazówkę. Kiedy przechodziły w innym miejscu bez pasów, mama powiedziała, że jeśli nie widać przejścia w pobliżu, można przejść poza nim, ale trzeba poczekać, aż ulica będzie pusta i przejść szybko i prosto. Nina powtórzyła to głośno, żeby utrwalić. Dzięki temu czuła się pewniej.
Kiedy doszły do mniej ruchliwej ulicy, nie było żadnych pasów. Mama wyjaśniła, że jeżeli do przejścia jest daleko, możemy przejść tutaj, ale musimy poczekać, aż nie będzie samochodów. Nina czekała cierpliwie. Gdy droga była pusta, chwyciła mamę za rękę i przeszły prosto przez jezdnię. Mama pochwaliła ją za cierpliwość. Czasem trzeba poczekać dłużej, ale to lepsze niż biec przed samochód, powiedziała. Nieco dalej był przystanek autobusowy. Czekało tam kilka osób, w tym dzieci. Niektóre podbiegały do krawężnika. Mama ostrzegła. Na przystanku stójmy z daleka od ulicy. Wsiadamy dopiero, gdy autobus zatrzyma się całkiem. Nie wchodzimy pod nadjeżdżające pojazdy. Nina zapamiętała te słowa. A co jeśli autobus zatrzyma się daleko? Spytała. Mama powiedziała, że trzeba poczekać, aż podjedzie i wtedy spokojnie podejść. Kiedy autobus przyjechał, mama pozwoliła Ninie wejść pierwszej. W środku dziewczynka usiadła spokojnie. Mama powiedziała, że w autobusie trzeba trzymać się poręczy i nie biegać, bo nagłe hamowanie może przewrócić pasażerów. Pokazała, gdzie jest przycisk, aby wysiąść. Kiedy wysiadały, najpierw wyszły na chodnik, rozejrzały się i dopiero ruszyły dalej. Nina zobaczyła, że podróżowanie autobusem też ma swoje zasady. Ustąp też miejsca starszym osobom, dodała mama.
Nina wstała i ustąpiła miejsca starszej pani, która się do niej uśmiechnęła. Zanim dotarły do przedszkola, zobaczyły, jak inne dzieci biegły na autobus w ostatniej chwili. Mama wskazała na nie i powiedziała, że bieganie po ulicy, nawet do autobusu, jest bardzo niebezpieczne. Lepiej poczekać na następny autobus niż ryzykować.
Po południu Nina poszła z mamą na plac zabaw. Na chodniku rysowały kredą i skakały w klasy. Obok bawiła się koleżanka, Zosia. Obie dziewczynki nosiły odblaskowe opaski. Plac był blisko ulicy, więc mama przypominała. Nie wbiegajcie na jezdnię po piłkę. Zatrzymajcie się przy krawężniku. Spójrzcie w lewo, w prawo i znowu w lewo. Pamiętajcie, żeby przechodzić prosto i nie biec, bo możecie się potknąć. Podczas zabawy piłka potoczyła się w stronę ulicy. Nina pobiegła za nią, ale zatrzymała się przy krawężniku i złapała Zosię za rękę. Razem rozejrzały się na boki. Gdy droga była pusta, szybko podniosły piłkę i wróciły na plac. Zosia powiedziała: Dziękuję, że mnie zatrzymałaś. Nina była dumna. Wiedziała, że uratowała przyjaciółkę przed niebezpieczeństwem. Mama pochwaliła dziewczynki. Bardzo dobrze, że najpierw sprawdziłyście drogę. Wiele wypadków zdarza się, gdy dzieci biegną za zabawką, powiedziała. Przypomniała im też, że nie wolno przechodzić tuż przed autobusem ani tuż za nim, bo kierowca może nas nie zauważyć. Wieczorem Nina i Zosia wspominały zabawę. Ustaliły, że będą grać w grę Widzę samochód. Kiedy będą spacerować, będą na zmianę liczyć auta, które nadjeżdżają i wspominać zasady. Dzięki temu zasady wejdą im w nawyk. Pewnego dnia Nina wracała z mamą do domu, gdy było już ciemno. Latarnie świeciły, a na niebie widać było gwiazdy. Mama dała Ninie kamizelkę odblaskową i małą latarkę. Wieczorem kierowcy gorzej nas widzą. Odblaski i światło pomagają, żeby nas zauważyli, mówiła mama. Pokazała Ninie, jak zapina się kamizelkę i jak włącza latarkę. Nina zauważyła, że na drodze jest ciszej. Mama powiedziała, że w ciemności nie można patrzeć w telefon ani słuchać głośnej muzyki, bo trzeba słyszeć auta. Dziewczynka posłusznie schowała słuchawki. Przechodziły przez miejsce, gdzie nie było chodnika. Idziemy poboczem, po lewej stronie drogi. Wtedy widzimy nadjeżdżające samochody, tłumaczyła mama. Obie szły powoli, świecąc latarką na ziemię. Kiedy mijały wąską uliczkę, mama przysunęła Ninę bliżej siebie. Zawsze idź po zewnętrznej stronie, żebym była między tobą a samochodami, powiedziała.
Odblaski lśniły, a dziewczynka czuła się pewnie. Pomyślała, że nawet wieczorny spacer może być bezpieczny, jeśli się uważa. Hm, lubię te światła. Wyglądają jak małe gwiazdy na mojej kurtce, zaśmiała się. Mama przytaknęła i powiedziała, że to sprawia, iż Nina jest widoczna niczym superbohaterka. W domu Nina powiesiła kamizelkę na haczyku. Będę ją zakładać zawsze, gdy będzie ciemno, obiecała. Mama pochwaliła ją za rozsądek. W weekend Nina pojechała z rodzicami do dziadków. Mieszkali w małej wiosce. Ulice były wąskie, a chodniki często znikały. Dziadek zabrał Ninę na spacer. Tu musimy iść poboczem i patrzeć na auta. Idziemy po lewej stronie, żeby widzieć, co jedzie, tłumaczył dziadek. Wytłumaczył też, że na wsi nie ma świateł ulicznych, dlatego po zmroku odblaski są jeszcze ważniejsze. Spacerowali polną drogą. Nie było tam pasów, ale prawie nie jeździły samochody. Nawet jak jest mało aut, pamiętaj, żeby patrzeć w obie strony i przechodzić prosto, mówił dziadek. Nina powtórzyła zasadę i szła dzielnie. Dziadek opowiadał jej historię z czasów, kiedy był dzieckiem i nie było tylu samochodów. Teraz jest więcej aut, więc musimy być bardziej ostrożni, dodał. Gdy wracali, zobaczyli rowerzystę. Babcia przypomniała, że jeśli pieszy musi wejść na ścieżkę rowerową, zawsze powinien ustąpić rowerzyście. Nina pokiwała głową. Lubiła spacery z dziadkami i uczyła się nowych rzeczy. Widzieli też traktor i krowy. Hm. Na wsi trzeba uważać nie tylko na auta, ale też na zwierzęta, śmiała się babcia. Wieczorem dziadek dał Ninie mały odblaskowy breloczek w kształcie serca. To dla ciebie, żebyś zawsze była widoczna, powiedział. Nina przyczepiła go do plecaka. Była szczęśliwa i obiecała dziadkowi, że będzie nosić breloczek każdego dnia.
W poniedziałek w przedszkolu nauczycielka poprosiła dzieci, żeby opowiedziały o swoich spacerach. Nina zgłosiła się pierwsza. Opisała, jak patrzy w lewo, w prawo i znowu w lewo na przejściu dla pieszych.
Zosia dodała, że nie wolno biegać na jezdnię za piłką. Dzieci pokiwały głowami. Nauczycielka przywiesiła na tablicy obrazki z zasadami i poprosiła dzieci, by narysowały scenki z bezpiecznym przechodzeniem. Nauczycielka przyniosła planszę z rysunkami znaków drogowych. Dzieci poznały znak przejście dla pieszych i znak stopu. Potem bawiły się makietą ulicy z samochodzikami i lalkami. Nina udawała policjantkę, która kieruje ruchem. Każde dziecko musiało zatrzymać się przed pasami i poczekać na zielone światło. Pod koniec zajęć nauczycielka pochwaliła Ninę za to, że dzieliła się swoją wiedzą. Jeśli wszyscy będziemy pamiętać te zasady, będziemy bezpieczni, powiedziała. Nina była dumna i chciała uczyć młodsze dzieci. Po południu dzieci zabrały do domu kolorowe broszurki o bezpieczeństwie na drodze. Nina pokazała broszurkę rodzicom i dziadkom. Wieczorem Nina zasnęła w swoim łóżku. Mama usiadła obok i zapytała: czego nauczyłaś się dziś i w weekend? Nina wymieniła wszystkie zasady. Chodzić po chodniku, iść poboczem po lewej stronie, patrzeć w obie strony, czekać na zielone światło, nosić odblaski i być cierpliwym. Mama uśmiechnęła się i dodała, że przepisy mówią też o tym, by poza przejściem ustąpić samochodom i przejść najkrótszą drogą. Opowiedziała też o tym, że piesi nie mogą wchodzić na drogę tuż przed jadące auto i nie wolno przebiegać, bo można się przewrócić. Nina zrozumiała, że bezpieczeństwo na drodze to wybór, który podejmuje się każdego dnia. Jej przygody w mieście, na wsi i na placu zabaw uczyły ją, jak ważne są te zasady. Dziewczynka postanowiła, że będzie przypominać o nich swoim przyjaciołom. Chcę, żeby wszyscy wracali do domów cali i zdrowi, powiedziała. Mama przytuliła ją i była z niej dumna. Morał opowieści jest prosty. Kiedy uczymy się zasad ruchu drogowego, chronimy siebie i innych. Bohaterem jest każdy, kto zatrzyma się na czerwonym świetle, spojrzy w lewo i w prawo, założy odblask i cierpliwie zaczeka na swoją kolej. Dzięki temu możemy bezpiecznie i radośnie wracać do domu. W ten sposób Nina i jej rodzina dbają o siebie oraz uczą innych, że bezpieczeństwo jest ważne każdego dnia.